Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Film animowany z kotem profesorem w roli głównej. Animacja rysowana kłębkiem włóczki.
Czarny kot przez 16 lat mieszkał na terenie kampusu Warta, stając się nieformalną maskotką uczelni. Nie ma go już z nami, ale nadal jest wielu, a nawet bardzo wielu, którzy wciąż o nim pamiętają. Dzień dobry, moi drodzy. Jestem pierwszym na uczelni kotem profesorem i dziś chciałbym podzielić się z wami moimi przemyśleniami na temat dostępności. <laughs> Miau! Nie mogłem się powstrzymać. Opowiem wam krótką historię o tym, czym jest dostępność i co mnie dzisiaj spotkało. Miau! Każdy z nas spotyka na swojej drodze przeszkody, ale nie każdy może sobie z nimi poradzić. Rozróżniamy wiele barier, na przykład architektoniczne, cyfrowe oraz informacyjno-komunikacyjne.
Kot wszedł do windy oznaczonej braillem wraz z osobą niewidomą. Dotyka łapką motek wełny, który zamienia się w głośnik.
Piętro pierwsze.
Dostępność to możliwość korzystania z systemu, który uwzględnia potrzeby każdego z nas, osób z niepełnosprawnościami, z małymi dziećmi, wózkami dziecięcymi, ludzi starszych, mających trudności w komunikowaniu się z otoczeniem, osób o nietypowym wzroście, z ciężkim lub nieporęcznym bagażem.
Kot rozpoczyna spacer po kampusie Warta.
Dziś pokażę wam wyjątkowe miejsce. Jest wiele zakamarków, gdzie możecie mnie spotkać, jednak nigdzie nie czuję się tak bezpiecznie jak na terenie Politechniki. To zasługa uniwersalnego projektowania, czyli tworzenia produktów i elementów otoczenia przyjaznych dla każdego. Tu zawsze spadam na cztery łapy. Dzięki racjonalnym usprawnieniom wiem, że jest to miejsce, gdzie nikt nie pozostanie pominięty, nawet ktoś tak mały jak ja. Dla niektórych spotkania na żywo mogą stanowić wyzwanie. Dlatego zadbaliśmy o dostęp alternatywny, by być razem bez względu na miejsce i okoliczności.
Najważniejsze, by informować o swoich potrzebach. Można w tym celu skorzystać z pomocy Biura do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Na stronie internetowej biura można złożyć wniosek o zwiększenie dostępności takiej strefy czy przestrzeni, w której brakuje czegoś, co zapewnia większe bezpieczeństwo i komfort psychiczny.
Głaskany przez kobietę kot siedzi na fotelu w punkcie pomocy psychologicznej.
Sam myślałem o złożeniu wniosku o dostępność myszek, bo ktoś ciągle je przede mną chowa. Spróbuj. To nie takie trudne. Pomożemy ci w tym. Mamy czytniki ekranu i tłumacza online. Prowadzimy też kursy języka migowego. A jeśli tak jak ja masz problem z myszką, są programy, które umożliwiają korzystanie z komputera za pomocą klawiatury. Na pewno znajdziesz swój sposób. Czy koty mogą trzymać łapkę na pulsie? Dzięki aplikacji P-Puls czy Innovigo i ty masz dostęp do wszystkich udogodnień, włącznie z mapą i aktualizacjami zachodzącymi na terenie uczelni. Przekonaj się sam.
Osoba niewidoma jest w bibliotece. Podchodzi do stanowiska komputerowego przeznaczonego dla osób z niepełnosprawnościami. Dziewczynka bawi się z samolotem w bibliotecznym kącie malucha. Obok siedzi kot. Osoba niesłysząca i kot są w wypożyczalni. Widać symbol pętli indukcyjnej. Osoba na wózku inwalidzkim zmierza do windy, a niewidząca do schodów oznaczonych polami uwagi. Kot obserwuje wszystko ze szczytu schodów.
Ale to dopiero początek mojej historii.
Ogłoszono alarm. Człowiek bierze kota na ręce i wybiega.
Usprawnienia oraz aplikacje są potrzebne i przydatne, ale wszystko zależy od ciebie, od twojej pomocy. Słuchaj potrzeb innych, bądź otwarty i działaj. Teraz.
Tłum ludzi przed budynkiem centrum wykładowego. Pojawia się napis. Alarm próbny. Dziękujemy.
Moja misja się zakończyła, ale wasza w niesieniu pomocy dopiero się zaczyna.
Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Produkcję filmu sfinansowano w całości z projektu pod nazwą Politechnika Poznańska uczelnią otwartą dla wszystkich ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Unii Europejskiej w ramach osi priorytetowej 3 Szkolnictwo wyższe dla gospodarki i rozwoju. Działanie 3.5 Kompleksowe programy szkół wyższych.